Dobry wieczór Państwu. Taką abstrakcyjną mapę sobie wydrukowałem. Właściwie wydrukowała mi ją sztuczna inteligencja. To jest symbolika kształtu naszego kraju. Natomiast pierwsze skojarzenie, jakie mi się na temat Polski skojarzyło, poczucie, to jest takie, że jest decyzja, że działania natowskie w kierunku Rosji, że przyjdzie moment, że mogą z Polski wyjść działania w kierunku Rosji i Polska jakoby będzie na pierwszym planie możliwości konfliktu Rosja-NATO. Ale mam wrażenie też, że ten plan, na który Polska się zgodziła, zawiera takie zabezpieczenia, że to będą tylko pewne punkty w Polsce, pewne punkty w Polsce, które mogą być narażone, a wcale nie będą, nie będzie się musiało tam nic dziać. Tak przynajmniej strona natowska mówi. To też wczoraj mi się kojarzyło, ale wraca to do mnie, że w grudniu bliżej świąt, to będzie już krótko przed świętami, może stać się raptem groźna sytuacja, przynajmniej może tak, przybędzie nam obaw o los i bezpieczeństwo naszego kraju, czyli takie rzeczy się będą działy, że zaczniemy się bardzo poważnie obawiać. Widzę taką scenę, to pamiętajmy, ten czas, daty są trudne w jasnowidzeniu, to już dawno Państwu mówiłem, ale ja będę bardziej mówił sceny, jakie mi się kojarzą. Kojarzy mi się scena, że raptem przez Polskę w pośpiechu będą jechały w kierunku wschodnim duże siły wojskowe i żołnierze, i sprzęt, i to będzie się działo w pośpiechu i z przynajmniej dwóch, może trzech stron Europy. I to będzie jechało w kierunku Polski, znaczy przez Polskę. Plan jest taki, żeby, że te wojska będą najpierw stały na granicy polsko-ukraińskiej, ale będzie taki plan, będą miały, że te wojska będą miały zadanie wejść do Ukrainy i na Ukrainie bazować na terenach, które nie są objęte wojną, czyli nie ma tam frontu. Czyli te wojska na samym początku nie wejdą, by walczyć, tylko wejdą, żeby wejść. Taki jest plan. Jak gdyby chronić miejsca, które, może niektóre miejsca, które nie są objęte wojną, frontem. Będą trzy próby, trzy próby wywarcia presji lub, lub pociągnięcia Rosji do, do rozmów lub do zamrożenia wojny. I te trzy próby nic nie dadzą. A to będzie jakiś warunek stawiany. Jak będzie taka napięta sytuacja, to Rosja nie będzie sama. W całą tą sytuację może raptem wtrącać się Jedno, może dwa państwa. Kto wie, czy nie, jednym z tych państw nie będzie Iran. Ja wiem, że o Polsce mam, ale pójdę tym tokiem dalej. W dwóch miejscach w Polsce będą, będą ogłoszone tak zwane strefy zagrożenia. Nic się tam nie będzie działo, ale będą to strefy zagrożenia i w tych strefach zagrożenia będzie, będzie się mówiło o jakichś zdyscyplinowaniach, o jakichś obowiązkach ludności. To bardzo dziwne, bo jeżeli te wojska tu przybędą, to nie będzie takiego nacisku na to, żeby akurat w Polsce natychmiast polskie wojsko w to zaangażować. Jeżeli będzie zaangażowane, to symbolicznie, lub żeby był zaraz pobór, mobilizacja. Nie. Tylko chytrość tego planu polega na zupełnie czymś innym. Mianowicie na tym, że państwa, które wejdą tu swoim wojskiem w jakichś tam ilościach i sprzętem, w jakiś sposób będą narażały, co jest logiczne, Polskę na, na powiedzmy odwet rosyjski. Ale już mówiłem kiedyś, że jeżeli wojska wejdą, to Rosja uderzy w te wojska, prędzej czy później w nie uderzy, na terenie Ukrainy. Chcąc im zadać poważny cios, Rosja uderzy. Natomiast y, ja mam takie wrażenie, że chytrość tego planu jest taka, że jeżeli będzie odwet, to będzie odwet na Polskę. I wtedy samo przez się, czy polski rząd tego będzie chciał, czy nie, czy my tego będziemy chcieli, czy nie, wtedy może nastąpić mobilizacja, wtedy może nastąpić pobór, wtedy może nastąpić ogłoszenie stanu wojny i, i w taki sposób, chcąc nie chcąc, zostaniemy wmieszani terenem i krajem i narodem ten konflikt. Niebezpiecznie, znaczy może tak, musimy czuć niebezpieczeństwo od momentu, jak zaczną, zaczną tutaj przybywać żołnierze, czyli tak, z dwóch lub trzech państw zacznie przybywać do Polski, przez Polskę jechać wojsko i sprzęt. Tu trzeba wziąć pod uwagę, że właśnie norweskie wsparcie może być pierwszą oznaką, że w tym kierunku już coś się dzieje. Jeżeli wojska natowskie wejdą, albo wojska niektórych państw, które mają podpisaną z Ukrainą umowę dwustronną, czyli nie wchodzi tutaj NATO, tylko wchodzą państwa należące do NATO, ale wchodzą to na własny rachunek, ponieważ mają umowę dwustronną i to jest ich suwerenna decyzja. I okej, tak jest, tylko zwróćmy uwagę, w jakiej my sytuacji jesteśmy niekomfortowej, mianowicie takiej, że no dobrze, no Te wojska tu wchodzą z ziem polskich, czyli Rosja odczytuje to jako atak z ziem polskich, czyli atak z Polski. Te wojska zostaną wyparte, wypchnięte z powrotem. Może być sporo ofiar. Wojska będą wyparte. One częściowo cofną się do Polski, na polską granicę. Rosja już będzie dobitnie to odczytywała jako atak NATO na Rosję, ale nie będzie oskarżała aż tak Polski o ten atak jak Ukrainę, że Ukraina pozwala na działać wojskom obcych państw na swoim terenie przeciwko Rosji i przez to Rosja będzie atakowała tereny nieobjęte wojną na Ukrainie, czyli tereny bliżej Polski. Będzie wielka awantura wtedy polityków z obecnym jeszcze prezydentem. Będzie wielu polityków, którzy będą o coś prezydenta oskarżali albo e, mieli potężne pretensje, wręcz tak głębokie, że prezydenta, że nie wiadomo, będą mówili, że nie uznają takiego prezydenta. I teraz mi się kojarzy na przykład, że jedzie pociąg, staje na stacji i jest wojsko. Wojsko jest w dużych miastach. Tak jakby jest normalnie, spokojnie, ale wojsko wspomaga policję. Chodzi, jest dość dużo zauważalnych żołnierzy. Dużo widzi się żołnierzy. Oto, co się będzie działo w Polsce, będą ludzie, ludność będzie miała pretensje, ludzie, ludzie będą mieli pretensje, że Polska jest użyta jako narzędzie przez inne państwo. Jest kilka państw natowskich, które na pewnej zasadzie chcą wtrącić się w wojnę na Ukrainie, ale warunkiem jest to, że będzie się to działo z terytorium Polski. I najgorsze, że taka zgoda już zapadła. A zgoda jest. Ta furtka otwarta jest od dawna. I Białoruś. Białoruś będzie robiła pozory, pewne pozory, ale takie mocne pozory, żeby wzmóc lęk przy polskiej granicy i żeby właśnie wojska miały zajęcie też z polską granicą w rejonie Białorusi. Ale to będą pozory i to będzie pewna daleko idąca taktyka Ukrainy, służąca Rosji. I to zobaczcie, to tak wygląda, że jeżeli Rosja, jeżeli Rosja rzeczywiście by się zdecydowała dać odwet po takim y, przedsięwzięciu, to uderzy w Polskę. A jeżeli uderzy w Polskę, to Polska zostanie zobligowana do obrony siebie. A jeżeli robią to państwa z umową dwustronną, a z tego co orientuję się, jeżeli jestem w błędzie, to wyprowadźcie mnie z tego błędu, to wtedy Polska raptem zacznie mieć problem. Będzie tam trochę wojsk innych, Ale w którymś momencie się okaże, że NATO powie sorry, ale my tutaj w tym przypadku nie możemy działać, bo to wywołałoby trzecią światową. To teraz państwa, które są zobligowane tą umową dwustronną, w tym też Polska, musicie sobie z tym radzić i tak czy inaczej my bylibyśmy w najbardziej ryzykownej i chyba w najtrudniejszej sytuacji. To, co bym polecił ludziom, nawet redaktorom, którzy pracują w prasie, są patriotami, którzy bywają blisko głów państwa, czyli blisko premiera, blisko zwłaszcza prezydenta, może zasugerowałbym, żeby otwarcie pytać prezydenta teraz i premiera, czy Polska ma podpisaną umowę dwustronną o bezpieczeństwie Ukrainy, czy Polska na tej zasadzie zamierza coś robić w najbliższym czasie i czy Polska zgodziła się lub może się zgodzić na to, żeby kraje, które mają z Ukrainą też umowy dwustronne podpisane, czy Polska się zgodzi, czy taki prezydent bierze pod uwagę, że mógłby wyrazić zgodę, że z terenu Polski te wojska mogłyby wejść na Ukrainę w jakikolwiek, w jakimkolwiek charakterze. To jest bardzo ważne, żeby się teraz o, o to zapytać. Wszystkiego dobrego. Do jutra.